Witam, z tej strony Shaggy, a to jest kanał Ciemna Strona Giercowania, a to gra Allods Online. Jestem w instancji, która się nazywa Świątynia Junów, a Allodsa już dawno na moim kanale nie było. Także jest to taki mój malusieńki powrót do tej gry, a związany jest z tym, że akurat w drodze do kolejnych zadań miałem zaległe tak zwane zadania w dungeonach, czyli popularnie zwanych podziemiach. I tutaj wyruszyłem wraz z grupą, ale nie są to przeciwnicy czy sojusznicy gracze, tylko boty. Ale boty oczywiście legalne, dostępne w grze, które możemy wynająć sobie właśnie do zrobienia takiej instancji, jeśli nie chcemy lub nie mamy czasu na szukanie graczy. Takich gotowych pomagierów możemy sobie tutaj wynająć. No, oczywiście za pieniążki z gry zdobyte za robienie różnych zadań. Także ci wszyscy tutaj, których widzicie, moich towarzyszy, to są boty. A dokładnie mamy tanka, mamy lekarza, mamy strzelca, mamy czarodzieja. Także taka grupa dobierana, którą sobie kupujemy i z nią możemy sobie śmiałą instancję zrobić. Oni się w miarę dobrze zachowują, są dość mocni, bo statystyki, z tego co wiem, od nas sobie troszeczkę biorą i dostosowują się do naszego poziomu. Ta instancja jest dość teraz już dla mnie słabiutka, bo była ona pozostawiona na jakiś czas i w tej chwili ja mam 46 level, a tutaj jak widzicie 41 mają potworki. Po prostu gdzieś tam ugrzęzła ta instancja, nie byłem na niej. Zresztą ja niedużo gram, muszę się przyznać, że żona mi często postać też leveluje, pomaga, bo ona ma już swoją tam wymaksowaną w Allodsie. I ta instancja, tak jak mówiłem, gdzieś tam ugrzęzła. Postanowiłem ją zrobić. A jak mówię instancja, to pokażę wam jeszcze właśnie, jak ten system tych towarzyszy przyzywanych botów działa, jak oni wyglądają.
Ale przy okazji pokażę wam też instancję. Jak wiecie, zawsze instancje lubiłem, zawsze często kręciłem z Warcrafta też i kręcę różnego typu instancje. To są moje ulubione rozgrywki. Takie właśnie podziemia, jakieś potwory, bossy. I tak też w Allodsie takie instancje też mi się bardzo podobają i gdy już mi się uda lub żona mi dobije ten kolejny, ostatni poziom 55 w Allodsie, to te instancje też ponagrywam i wam pokażę. Tak dla odmiany, prawda? Bo w sumie to jest taki endgame, można powiedzieć, takie instancje i bez tego gra na pewno byłaby nudna. Także zwróćcie uwagę, graficzka oczywiście w Allodsie zawsze, tak jak powtarzam, jest na wysokim poziomie, tak jak i w Warcrafcie podobny klimacik taki. Zwróćcie uwagę na architekturę, na wykonanie. No gra jest darmowa, cały czas powtarzam, jest po polsku i naprawdę prezentuje się solidnie i zapewnia kawał solidnej zabawy. Dodatkowo z ciekawostek dodam, że są dostępne teraz serwery dla graczy free to play, czyli takich, którzy tylko ze sklepiku będą sobie chcieli kupić lub w ogóle nie będą chcieli inwestować w to pieniążków, ale jest też serwer dla graczy chcący płacić abonament. Tam są troszeczkę inne zasady, już te wszystkie bonusy nie musimy farmić, tylko dostajemy na dzień dobry. I troszeczkę zasady są inne, także do wyboru, do koloru, każdy może coś znaleźć dla siebie. A ja tutaj przedzieram się przez kolejne warstwy, można powiedzieć, kolejne grupy potworków do następnego takiego mocniejszego przeciwnika. Ci moi towarzysze tutaj się krzątają ładnie, ale jak widać sobie pięknie radzą. Już na tych wyższych poziomach, jak ja patrzę, jak żona gra, to tam, jeżeli idziemy na instancję, to często się tak trafia, że gracze też, oprócz botów pojawiają się też gracze, czasami sami gracze. Nie jest oczywiście to tak duża populacja jak w Warcrafcie, nie są to łączone serwery, gdzie tam zawsze z tego automatu się znajdzie, ale tu właśnie według mnie to jest ciekawe rozwiązanie, że może dla samotników, dla ludzi, którzy w jakiś sposób, tak jak powiedziałem, nie mogą sobie znaleźć innych graczy, to z pomocą tych botów budowanych w grze można sobie tą instancję zaliczyć. Tym bardziej właśnie na niskich poziomach, gdzie tych graczy może być mniej, bo wiadomo, wszyscy pędzą do endgame'u, już mają wymaksowane postacie, bo ta gra troszeczkę ma i tych postaci wysokolevelowych jest teraz naprawdę dużo. A tu kolejny przeciwnik, jaki brzydki, wygląda troszeczkę jak zerk. O, czymś mnie mocno sponiewierał, ale to nic, damy radę. Chociaż nie, mocny jest, tak szybko mu nie schodzi. A nie, on jakąś osłonę ma.
Chyba pierw trzeba niszczyć te... A, już mu schodzi. A, i zadanie, miałem związane zadanie też z nim, to fajnie. Tych właśnie zaległych zadań troszeczkę się przyda, bo wisiało mi w quest logu tak zwanym. Muza taka jakaś psychodelia, jeżeli słyszycie w tle. No gra jest solidna i cały czas dostaje dodatki. Jest rozwijana. Dla ludzi lubiących jakieś duże ilości błyskotek, wierzchowców, tu też jest tego sporo. W sklepiku oczywiście niestety trzeba walutę wydać prawdziwą. Także można sobie bardzo ładnie na przykład spersonalizować postać, dodać jakieś bajery, tego mnóstwo jest. Wiem, że ludzie to lubią. I tu też jest tego sporo. Ja do tej gry wracam i będę wracał i będę grał. Jak tylko dobiję, powiedziałem, ten poziom lub żona mi doleweluje, to na przemian gramy. W większości ona mi ostatnio robiła, ja nie miałem czasu. To pokażę też właśnie z innych instancji. Może razem z nią pogram, bo teraz ja nie mam co wchodzić nawet na tym, nie wejdę nawet tam, gdzie ona gra. A te krainy obserwuję, w których ona tam biega, naprawdę wygląda to świetnie. Także jest to miła odskocznia też od innych gier. Raz w czas sobie wskoczyć. Także jeżeli ktoś jeszcze nie grał w tą grę, to tutaj na dole pod filmem znajdziecie link. Możecie się zarejestrować, nic was to nie kosztuje. Troszeczkę czasu możecie tylko zmarnować lub na przykład zyskać. Może akurat wam się gra spodoba i zechcecie z niej zostać dłużej. A warto sprawdzić. Bo wśród tych wielu produkcji, które wychodzą, ta naprawdę jest warta uwagi. Bo tyle gniotów ostatnio się pojawia, że według mnie Allods na ich tle trzyma się solidnie. No i dobrze, to będzie prawdopodobnie <clears throat> ostatni przeciwnik, taki wielki robal. Nie będzie to większego problemu, bo mówię, mam wyższy level. Ta instancja była przeze mnie jakoś tak zmacoszona, nie chciałem do niej iść. Odkładałem, ale mówię, w końcu ruszę, bo zadankę trzeba zrobić, trochę expa zdobyć. Tu się coś rozlewa, tylko nie wiem, czy to będzie mnie razić. Trzeba się odsuwać w razie czego. No i pięknie, załatwione. Tak to wygląda. No, jeszcze eksplozja jakaś na koniec. I tutaj chyba będę musiał coś... Aha, jest skrzyneczka jakaś.
Także Świątynia Junów, tak się ta instancja nazywa, bardzo króciutka, z tego względu, że miałem wysoki poziom i szybko mi poszła. Normalnie to pewnie by z 20 z pół godzinki trwało, ale instancji jest tutaj w Allodsie też sporo, także chciałem wam pokazać ze względu na grafikę, klimat i na to, że czasami wracam do takich gier, pewnie też tak macie, że czasem coś gracie, gracie, po pewnym czasie wracacie. O, i następne zadanko. I właśnie Allods jest taką grą, do której często sobie wracam, nawet na parę dni, później znowu ją zostawiam, później znowu do niej wracam, w zależności od tego, jak najdzie mi ochota. Tu jeszcze zwiedzimy, czy tu naprawdę nic nie ma więcej, ale chyba nie, to był prawdopodobnie ostatni boss, bo tu nic nie widać. No i zobaczcie, graficzka naprawdę klimatyczna. Nie ma, tutaj chyba nikt nic nie zarzuci, że gra zrobiona na odwal. Tak, nic tu już więcej nie ma. No i dobra, kochani, tak się prezentuje Allods Online, po raz kolejny się powtarzam. Jeżeli jeszcze nie graliście, na dole znajdziecie link. Ja będę się starał raz w czas z tego Allodsa coś wrzucić i wam pokazać. Ja was zachęcam oczywiście do gry. A tak wygląda moja postać. Teraz rozmawia po rosyjsku. I co? Będę się z wami żegnał. Tymczasem borem lasem. Hej!